Cześć, ja jestem tabupl, a to jest let's play z gry Dark Souls Prepare to Die Edition dla strony Gildia Gier Komputerowych. Poprzednio, e, poprzednio wykonaliśmy, przeszliśmy samouczek e, naszą cudowną panią bandytą. Mm, pokonaliśmy, oj przepraszam, mikrofon ruszyłem, e, pokonaliśmy, e, pokonaliśmy demona i wielki kruk, który zaraz powinien się pojawić na ekranie i powiem, dlaczego dopiero zaraz i dlaczego wiem, że się pojawi. A może najpierw porozmawiajmy z tym gościem.
Well, what do we have here? Let me guess. Fate of the undead, right? But there's no salvation here. You'd have done better. <sighs> Well, there are. At one's up above in the undead church. Ring them both. And not much to go on. But so, off you go. It is. <laughs>
No właśnie, i naszym zadaniem jako nieumarłego jest uderzyć w te dwa dzwony przebudzenia. Weźmy sobie zwłoki człowieczeństwa, o nich więcej w przyszłości. Są bardzo ważne, ale myślę, że można by o nich opowiedzieć potem, kiedy znajdziemy jakieś takie człowieczeństwo, kiedy dostaniemy człowieczeństwo za zabicie potwora, o tym wtedy więcej powiem. Porozmawiajmy jeszcze z nim, chociaż tutaj nic ciekawego nie będzie.
Hello there. I am Petrus of Thorolund. If not,
Może gdybym z nim teraz nie porozmawiał, potem bym nie miał jakichś opcji. Warto ze wszystkimi rozmawiać na różne tematy, bo potem się okazuje, że jak się nie porozmawiało, to się coś traci.
I don't know. <laughs>
<clears throat> I, i nie można czegoś zrobić, czy coś jest niedostępne. No cóż, tam trzeba iść. Teraz. Tak. Kiedy tutaj będę sobie walczył, chciałem przeprosić za dwie rzeczy na początku tego odcinka. Po pierwsze chciałem przeprosić za to, że, że jest opóźniony o dwa dni, to z powodu świąt. Mam nadzieję, że rozumiecie, że tam rodzina, różne sprawy i ciężko w święta znaleźć czas, żeby nagrać coś. Znaczy nagrałem to nawet jeszcze przed świętami, żeby było, było na niedzielę, ale i właśnie tutaj się pojawia powód drugich przeprosin. Był problem z dźwiękiem, znaczy z dźwiękiem z mojego mikrofonu, coś się nie nagrało. Ja gadałem przez te dwadzieścia minut, a potem, kurczę, się okazało, że gadałem, ale na próżno, bo dźwięk się nie nagrywał, nie wiem czemu. Mikrofon po prostu się nie, nie aktywował, bo był podłączony, ale w <clears throat> Audacity przełączył mi się taki pstryczek, że nie nagrywa się z mikrofonu, tylko z czegoś tam innego i I właśnie, więc teraz nagrywam ten dźwięk oddzielnie. W tle sobie leci ten mój filmik, a ja po prostu gadam do niego. Dobra, teraz trzeba będzie to przeskoczyć, bo tam jest ukryty item. Nie zawsze się udaje to przeskoczyć, to zaznaczam. Na początku miałem ogromne problemy z tym i próbowałem po kilka razy, ale item jest tego wart. Jak mamy pierścień ofiarny, on daje taką możliwość, że kiedy zginiemy, mamy założonego i kiedy zginiemy, to nie tracimy ani dusz, ani człowieczeństwa i, i on wtedy zostaje zniszczony. Ale jak mamy naprawdę dużo dusz i nie chcemy ich tracić, to się opłaca. Bo można na przykład po jakimś bossie założyć. Kiedyś tak zrobiłem i się okazało, że rzeczywiście zginąłem po tym bossie i dzięki temu nie musiałem się wracać po duszę, to raz, a dwa, że one mi nie przepadły, jakbym przez przypadek zginął jeszcze raz. Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale kiedy zginiemy, dusze przepadają. Znaczy dusze zostają, tak? Kiedy raz zginiemy, dusze zostają w jakimś miejscu, możemy tam wrócić i je podnieść razem z człowieczeństwami. O nich więcej potem, uwierzcie mi, że będzie okazja jeszcze na pewno. Kiedy zginiemy, one tam zostają, a kiedy po nie przyjdziemy, to oczywiście odzyskujemy, ale kiedy zginiemy drugi raz, nie odzyskawszy ich wcześniej, to one przepadają i pojawia się nowy znacznik z nowymi duszami. Ale lepiej jest podnieść za pierwszym razem zdecydowanie. Dobra, teraz trzeba przeskoczyć, tam będzie przejście. Można by to zrobić od drugiej strony jakby, ale tak będzie łatwiej. No i tutaj jest człowieczeństwo zresztą. No zaraz zresztą zobaczycie, jak to się obchodzi od drugiej strony, bo będę musiał jeszcze zeskoczyć po jeden przedmiot. Właśnie tam, jak tam się idzie naokoło. W ogóle powiem wam, że w tym odcinku jeszcze będzie... Ała. Jeszcze jedna ciekawa rzecz będzie na pewno. Ciężka walka i to nie z bossem. Będzie okazja zapoznać się z, z normalnym, trudnym przeciwnikiem, których w tej grze też jest sporo. No ale o tym potem. Ale co do tych początkujących, początkujących, pierwszych przeciwników, to ci z tarczą sprawiali mi na początku bardzo duże problemy. Tacy, wiecie, będą jeszcze tutaj na pewno, to pokażę, o których mi chodziło. Ale tacy z tarczą, bo nie umiałem kompletnie obchodzić ich tarczy sensownie. I, I na początku rzeczywiście oni potrafią sprawić trochę problemu, ale jak już człowiek nieco ogarnie, to jest lepiej z tym.
Na każdego przeciwnika jest jakaś taktyka, która się sprawdza, tylko zanim człowiek ją ogarnie, to minie, powiedzmy, na bossów, tak? Jak zanim człowiek ogarnie tę taktykę, to minie, kurczę, kilka walk już, a potem jeszcze trzeba umieć ją wdrożyć, na przykład z tym podwójnym bossem, o którym mówiłem, tym najtrudniejszym w grze, moim zdaniem, to taktykę to ja już rozgryzłem dosyć szybko. Znaczy, no nie, nie dosyć szybko może, ale rozgryzłem. I potem, jak ją już rozgryzłem, to i tak mi się nie udawało wygrać, bo, bo byłem za słaby i, i w końcu się udało, ale to też zajęło trochę czasu, jak już tą taktykę miałem, więc no gra jest wymagająca na pewno. Nie można powiedzieć, że nie jest. Zwłaszcza, że no od początku da się spotkać ciężkich przeciwników. Jak właśnie jeden, z którym będę jeszcze tu walczył. Na początku rzeczywiście on był dla mnie wielkim wyzwaniem, ale to może też więcej powiem o tym potem. O, tutaj obszedłem, znalazłem jakieś człowieczeństwa. Te dusze, znalazłem duszę. Duża, duża dusza na przykład nieumarłego, czy nieznajomego nieumarłego, coś takiego. Za nie się dostaje duszę po prostu. Można to skonsumować i wtedy na znaczniku tam po prawej stronie dodaje się trochę dusz. To zależy jaka dusza, bo są i takie, które dają dziesięć tysięcy. Ale to potem, dużo potem w grze. Więc te teraz dają mało, potem się kompletnie nie przydają, więc jakby je trzeba było konsumować, to lepiej teraz. Dlatego się nie robi od tak, że po prostu się zjada, bo można zginąć i stracić czy coś. Tylko oczywiście przy ognisku, jak już człowiek widzi na przykład, o, brakuje mi do kolejnego poziomu tam, nie wiem, dwustu dusz, no to sobie zjem taką duszę i będę miał kolejny poziom. To w ten sposób działa mniej więcej. Muszę przyznać, że fajne rozwiązanie, przyjemne. W końcu coś, co sprzyja użytkownikowi, nie? Duża dusza zaginionego nieumarłego, właśnie to jest coś takiego. O kurde, smok. Dobra, cofaj, cofaj, cofaj. Fajnie. A ten smok to jest ciekawa bestia. Powiem, że od razu, że jeszcze będzie okazja go spotkać. Nie mówię, że będziemy z nim walczyć, ale może będziemy, kto wie. To się okaże. Może nawet w kolejnym odcinku. To bardzo możliwe, że tak, prawdopodobnie nawet w kolejnym odcinku będzie okazja go jeszcze spotkać.
Teraz ja mogę to otworzyć, normalnie bym nie mógł, ale mogę to otworzyć, bo mam klucz, ten, który wybrałem sobie przy tworzeniu postaci. I dlatego się opłaca, bo znajdę tutaj pewnie coś, no drewniana tarcza. Sprawdźmy, czy ona w ogóle jest lepsza od tej mojej. Nie jest. Nie jest. Jest gorsza. Zresztą powiem wam, że ta pajęcza tarcza, którą ma się dzięki temu, że się jest bandytą, jest naprawdę dobra. Ja z niej korzystałem nawet na końcu gry. Więc <clears throat> naprawdę jest dobra i się opłaca ją nosić. Oczywiście to zależy od przeciwników. Na niektórych się powiedzmy założy taką tarczę, na innych taką, bo będzie miała inne rezisty, ale korzystałem z tej tarczy na końcu gry. Jest naprawdę dobra. No oczywiście w punkciki wytrzymałość. Myślę, że tak do dwudziestu gdzieś yy, wytrzymałości dojadę z tymi poziomami, bo naprawdę warto mieć sporą wytrzymałość. Dzięki temu można więcej ciosów wyprowadzić na raz i tak dalej. Zresztą co mogę jeszcze powiedzieć, że po odrodzeniu się przy ognisku, po odpoczynku przy ognisku, potwory oczywiście się odradzają, odnawiają. Przy czym nie odnawiają się itemy, więc dwa razy nie warto rozwalać wszystkich skrzynek i tak dalej. Bo ogólnie właśnie dobrze jest te wszystkie skrzynki porozwalać ze względu na to, że ze względu na to, że <clears throat> ze względu na to, że tam mogą być ukryte jakieś przedmioty. One są ukryte w ten sposób, że wystaje ciało ze skrzynki. Jak się rozwali skrzynkę, to ono upada i na tym ciele są jakieś przedmioty zazwyczaj. Ale ale nie jest tak fajnie, że zawsze widać to ciało, które wystaje. Znaczy, ono jest widoczne, tylko ciężko to czasem zauważyć, więc warto rozwalać wszystkie skrzynki, bo może się okazać, że coś tam jednak było. Albo że pod nimi jest jakieś przejście, albo że za nimi jest jakieś przejście. Ta gra jest pełna takich rzeczy. Nie prowadzi za rączkę. Żeby znaleźć fajne itemy, to trzeba po prostu zeksplorować wszystko i jeszcze najfajniejsze itemy są tak ukryte, że żeby je znaleźć, to trzeba mieć dużego farta tak naprawdę. Znaleźć jakieś dziwne przejście, nie wiem. Są też ukryte przejścia na przykład. Najfajniejsza chyba tarcza w grze jest ukryta właśnie za ukrytym przejściem. To znaczy trzeba walnąć w ścianę i za tą ścianą będzie przejście.
I nic ci nie powie, że tam jest to przejście. Znaczy często widać, akurat w tamtym miejscu średnio było widać. Troszeczkę widać zazwyczaj, ale ciężko jest czasem wpaść, że jest jakieś tajemnicze, magiczne przejście na drugą stronę. Więc rzeczywiście gra nie prowadzi w ogóle za rączkę i ciężko jest znaleźć jakieś fajne przedmioty. Trzeba po prostu wiedzieć, gdzie one są. Ja już troszeczkę takich miejsc znam. <clears throat> Więc jest mi łatwiej z tym, ale dla początkującego gracza to może być naprawdę duży problem. Dobra. Tutaj rozwaliłem. Oni rzucali we mnie bombami. Czasem się zdarza. Moja zbroja jest raczej lepsza od tej, więc też nie ma sensu jej zakładać. Hmm. Tak. Ale i tak sprawdzę. Gorsza. Gorsza. Dobra. Teraz wejdę na wieżę, tam jest kusznik, którego dobrze jest załatwić, żeby potem on strzela w nas, jak walczymy <clears throat> tam na dole. No właśnie, jak było przed chwilą widać w prawym górnym rogu ekranu, tam są panowie z tarczą, o których mówiłem wcześniej i miałem ich wskazać, wskazuję. To są właśnie tacy. Jeszcze tacy z mieczem ujdą. Najtrudniejsi byli dla mnie tacy z włócznią. Oni też zaraz jest taki jeden. No właśnie, idzie. Ale już umiem e, walczyć z nimi jak należy, więc to są naprawdę łatwi przeciwnicy. Tak naprawdę. O właśnie, można kopnąć, też będzie po tarczy. Okej. I teraz zbliża się walka, o której mówiłem. Trudna walka. Do niej też dojdę jeszcze. Tylko najpierw muszę tutaj skusić, żeby nie oberwać ze spadającego, płonącego czegoś. O właśnie. Już wiem, że to tu jest, więc mogę uniknąć. Takie rzeczy też się zdarzają. Pamiętacie tę kulę w poprzednim odcinku, która zjeżdżała ze schodów? Nie pamiętam, czy mi się udało jej uniknąć, ale właśnie to było coś takiego. Też można było od tego nieźle oberwać. Może nie zginąć. <clears throat> Chociaż kto wie. Kto wie, może i zginąć. Są też oczywiście potwory, które nas one-shotują, giniemy od jednego uderzenia. Także naprawdę gra hardkorowa, jeśli chodzi o, o takie rzeczy. Założyłem sobie czarną bombę zapalającą, żeby walka była trochę łatwiejsza. I ruszyłem do boju. Właśnie to jest czarny rycerz. Czarni rycerze potrafią być wyzwaniem także na samym końcu gry. Żeby wygrać z nim teraz, Trzeba być już doświadczonym graczem. Znaczy mi się udało wtedy wygrać, ale nie była to jedna walka. Za pierwszym razem mi się nie udało. Miałem trudniejszą taktykę do wykonania, bo parowałem. Teraz mam taktykę mniej zawodną. No właśnie. Taktykę taką. Już będąc doświadczonym, pokonałem takich rycerzy całą masę. Więc trochę już, już umiem z nimi walczyć. Ale przyznam, że inaczej na początku gry naprawdę trudni byli do pokonania. Z nich mogą wydropić naprawdę dobre itemy. Najlepszy miecz w grze, jakaś najlepsza tarcza, kurczę, wszystko, naprawdę. Fenomenalne to jest, że no może nie najlepsze jakieś, ale, ale naprawdę fenomenalne itemy z nich dropią. Tylko to też trzeba mieć szczęście, bo to nie zawsze. Ała. No i właśnie widzicie, na dwa, na dwa uderzenia mógłbym je ścisnąć koleżka, jakby chciał. Teraz muszę poczekać, żeby się schilać. <clears throat> Ale oj, niespodzianka. Nie miałem włączonych estusów, tylko czarną bombę zapalającą, a to już skorzystam. Tutaj zachowałem się trochę głupio, bo nie czekałem, aż on zdejmie tarczę i przez to zadawałem mu po pięćdziesiąt obrażeń mniej za każdą bombę, ale teraz już tego pilnuję. Głupotę zrobiłem właśnie, że tu wszedłem, ale udało mi się całe szczęście wyjść. Jakbym tam przez to już bym prawdopodobnie nie wyszedł, bo by było troszeczkę ciężko go wyminąć. No ale jak już wyszedłem, to nie ma problemu. Ojeny. Tutaj kopnąłem zamiast zrobić cios wyskoku. <clears throat> Miskliki są straszne. Dobra, jeszcze jeden cios i powinien już paść. Jak na moje. O właśnie, super. No i nic fajnego mnie wydropiło. Grudkę tytanitu się dostaje za każdego czarnego rycerza. Grudki tytanitu służą do ulepszania przedmiotów. Broni, zbroi. Nie jestem pewien, czy zbroję się dało ulepszać, nie pamiętam. Wydaje mi się, że nie. Ale możliwe, że się dało. No więc grudki tytanitu, jakieś y, grudka błyszczącego tytanitu, jest dużo tych tytanitów, każda służy do innego rodzaju y, broni, y, do innego rodzaju broni, tak? <clears throat> Założyłem sobie też pierścień, który zwiększa moje obrażenia, kiedy mam mało punktów życia. Jest to przydatne, ale normalnie nie nosiłbym tego pierścienia, bo tam chyba jak się ma dwadzieścia procent punktów życia, to się zwiększa, zwiększają te obrażenia o ileś. Przy dwudziestu procentach punktów życia to już zazwyczaj jest koniec walki, ale, no ale lepszy taki pierścień niż żaden. Nie mam innego, które sensownie by było w tym momencie nosić.
Więc zostawiam sobie ten pierścień. Może się przyda. Jak będę miał lepszy, to założę lepszy. Może nawet w kolejnym odcinku zdobędę, bo jest taki jeden przeciwnik, zresztą dosyć trudny. O właśnie, i teraz beczek, zobaczcie, co wypadło. To jest, yy, nie wiem, jak to się nazywa, ale z tego dropią bardzo fajne itemy. O właśnie. I dostałem dwie gru-, y, dwa migoczące tytanity. To jest dosyć rzadka sprawa, więc fajnie. Y, z takich właśnie małych aligatorków wypada, e, migoczący tytanit. Znaczy dwa migoczące tytanity się zawsze dostaje. Dobra. Tutaj, e, będzie walka z bossem. I zrobię smaka na kolejny odcinek, bo w tym odcinku już tej walki nie będzie. E, no więc cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, zapraszam do kolejnych odcinków, do innych filmów Gildii Gier Komputerowych, na samą stronę g g k kropka gildia kropka p l. No i co? Trzymajcie się ciepło. Na razie.